Bum.
Bom.
No, witamy ponownie w tej naszej marcowej odsłonie naszych spotkań, gdzie dwóch się bije. Nie bijemy się na poważnie, oczywiście bijemy się ideami. Rzadko się tak nie zgadzamy, ale może ten temat, który mi tutaj zaproponujesz, będzie taką kością, gdzie się chwycimy za łby.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Słucham cię.
Zbliżają się wybory parlamentarne.
Tak.
Będą na jesień, gdzieś w okolicach października prawdopodobnie, jeśli się nic dziwnego nie wydarzy. I patrzę na dyskusję polityków na tematy społeczne, gospodarcze.
Mhm. Mhm.
Zauważyłem jedną istotną informację, która dała mi do myślenia. Otóż chodziło o budowę mieszkań, o rozwój młodych ludzi, w sensie takim, żeby mieli swoje mieszkania, żeby mogli zakładać rodziny, żeby mogli mieć dzieci.
Mhm.
Jakie bariery są w tym, żeby była ta większa dzietność w Polsce.
Mhm. Mhm.
I niektórzy politycy zaproponowali takie rozwiązanie związane z łatwiejszym dostępem do mieszkań.
Mhm.
Usłyszałem informację, że w Polsce mało się wynajmuje, relatywnie mało.
Mhm.
Mieszkań wynajmowanych to jest na poziomie 4-5%, taką informację usłyszałem.
Mhm. Mhm.
Natomiast w Europie mało kto jest właścicielem mieszkań, bo się głównie wynajmuje i tak naprawdę właśnie przeciwwagą tego jest te kilka, kilkanaście procent właścicieli.
Mhm. Mhm.
I pierwsze moje pytanie, co powoduje, że w Polsce, Twoim zdaniem oczywiście, że chcemy posiadać, nie wynajmować, a masz swoje doświadczenia europejskie z mieszkania poza Polską, gdzie jednak ludzie wolą wynajmować niż być właścicielami.
Mhm. Tak.
Jak na to patrzysz z Twojego punktu widzenia?
Wiele, wiele przyczyn, też takich sięgających moim zdaniem do zaszłej przeszłości, gdzie rzeczywiście jak ktoś coś miał, to było jego i to był majątek, to była część, to można było przekazać potomnym jako spadek, podzielić to w jakiś sposób między spadkobierców, więc zawsze ten majątek był czymś istotnym, ważnym.
Mówisz w kontekście polskim.
Polskim, tak, tak, tak.
Mhm.
Na Zachodzie nie sądzę, żeby to było odmienne, aczkolwiek tam właśnie nie wiem, czy domy, samochody na pewno nie. Samochody już teraz na pewno się przechodzi na najem, na leasing. To jest znacznie prostsze i znacznie konstrukcja tych kontraktów najmu jest standardowa, prosta, łatwa, można ładnie wymieniać. I no, jest to taka okoliczność, która sprzyja temu, że ludzie chcą w tym kierunku pójść. Jeśli chodzi o mieszkania, no to znowu
A czy myślisz, czy to jest problem natury mentalnościowej, czy to jest innego rodzaju sytuacja?
dużym może to zapewne kombinacja tych dwóch. Jak popatrzymy na stopy procentowe na Zachodzie i w Polsce, to jednak tam są znacznie niższe i koszt kapitału jest niższy. Więc z jednej strony wynajem, dzierżawa jest tania, po prostu jest tańsza. U nas te stopy procentowe są znacznie wyższe i niestety to obciąża najmującego. Tak samo no budowa się buduje na kredyt, co wiele osób jeszcze tak robi, albo kupuje mieszkania, niestety posługując się kredytem, no to jest kosztowne, drogie. I no, może jak już mówią, ok, to wydamy tyle pieniędzy, no to już niech to już będzie nasze, niech to będzie naszym majątkiem, to znowu zostanie w rodzinie, będzie można coś z tym zrobić. Tym bardziej, że w Polsce buduje się najczęściej domy wielopokoleniowe. To są duże, solidne, takie masywne domy. No, nie wiem, czy może się coś zmienia, ty wiesz lepiej.
Zmieniło się. Ostatnie 5 lat to raczej są domy, popularne domy to jest 110-120 metrów.
Okej.
Kiedyś to było 250, 280, 300. W tej chwili buduje się.
No, ale to jest taki dom, który przetrwa 100 lat? 80? No nie wiem.
W tych technologiach mokrych, ciężkich, które my budujemy, to taki dom ma spokojnie szansę przetrwać.
No w Stanach Zjednoczonych to nie ma takiej presji, to raczej są lżejsze konstrukcje jakieś na bazie drewna i to no może, nie wiem, na 30-50 lat. To nie jestem ekspertem w tej branży, więc tutaj chyba to też może być jakimś powodem, że ludzie po prostu wolą wynająć i mobilność na Zachodzie jest inna niż w Polsce. My raczej prowadzimy taki osiadły tryb życia, gdy pracujemy, nie wiem, na Śląsku, to pracujemy na Śląsku i mało osób Chociaż no myślę, że coraz więcej jest. Młodzi ludzie są mobilniejsi. Decyduje się na pracę w innych częściach Polski czy w innych częściach świata. No, była duża fala emigracji bodajże z 10 lat temu, 12 lat temu.
Tylko co powoduje, że Polacy boją się wynajmować i wolą być właścicielami i spłacać?
Gdy właśnie.
Czy to jest związane czysto z wartością pieniądza? Czyli zamiast płacić wynajem, tak, i spłacać komuś coś, to jeśli ja mogę kupić nawet to mieszkanie za kredyt i zamiast tobie dawać 1500 zł odstępnego, to 1500 zł dawać do banku, tak, i przez 20 lat zamiast tobie płacić za wynajem, 20 lat spłacać sobie mieszkanie, to ja po 20 latach jestem właścicielem tego.
Mhm. No tak. No tak, ale jeżeli powiesz, że.
A tak jak wynajmuję u ciebie, no to nigdy nie będę właścicielem tego, tak?
No ale jeżeli.
Pytanie, czy mentalność moja, że ja muszę być właścicielem, to jest coś innego niż na przykład Holendrzy czy Niemcy.
Może być.
No, wynajmuję, bo mi to pasuje.
Fu, znowu to czy Holendrzy, czy Niemcy, no trudno mi mówić. W Niemczech chyba jest bardziej też przywiązanie do posiadanego lokum.
Tylko w Niemczech mieszkania są tak bardzo drogie, są tak kosztowne, że ludzi nie stać na ich kupno.
No.
Co się okazuje, na przykład w Berlinie były ostatnio protesty dotyczące dostępu do mieszkań i wywindowanych kwot, z tego względu, że są całe korporacje mieszkaniowe, które wykupują mieszkania i następnie, będąc ich właścicielami, je wynajmują i dyktują ceny.
Mhm. Mhm. Dyktują swoje. Mhm. Okej.
Dyktują ceny za wynajem i masz do wyboru: albo mieszkasz i płacisz połowę swojej pensji za wynajem, tak?
Mhm.
Przy czym ostatnio znowu się pojawiła dyskusja taka, że na przykład inwestycja w mieszkanie, inwestycja w grunt i pasywny dochód, to jest żaden, nie, to nie przysparza, znaczy to jest dochód dla ciebie i dla mnie super, natomiast dla gospodarki to jest strata.
Tak. Jest też. Nie jest, nie? Mhm.
Bo pasywne, to co jest pasywne dla ciebie dochodem, nie stwarza CKB, tak?
No tak. Dodatkowych miejsc pracy. Tak.
PKB nie powiększa PKB.
No, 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 no. To fakt. Ale sama budowa, same tworzenie to jak najbardziej tak. Znowu tutaj może być kwestia tej mobilności. Jeżeli nie wiem, chcę pracować teraz tu, ale po 10 latach pojadę do Brazylii na jakiś czas, a później pojadę gdzieś tam, nie wiem, do Chin, to może być kryterium, dla którego ludzie wybierają wynajem bardziej niż jakieś takie trwałe miejsce na ziemi. Bo to też jest pewnego rodzaju takie
Wrócę.
Osadzenie się. Mam znajomego, który też zajmuje się takim właśnie deweloperką i mówi, że no ten rynek obecnie w Wielkiej Brytanii bardzo, bardzo rośnie, czyli
Rynek wynajmu czy wynajmu?
budowa wynajmu.
Mhm.
I to jest znowu dla niego to jest taki czas żniw, bo mógł jakieś tam czynsze podnieść, bo jest po prostu wyższy popyt na to, więc to chyba też zależy od kraju, od jakiegoś tam poziomu bezpieczeństwa.
Tak, tak.
No właśnie nie wiem, jak teraz w Polsce to będzie wyglądało, gdy mamy duży napływ ludzi z Ukrainy, którzy prawdopodobnie tu osiądą, znajdą pracę, będą się rozwijać. Ponoć dzietność jest bardzo duża wśród tych rodzin, które przyjechały do nas. To jest bardzo dobry prognostyk dla Polski, no ale na pewno będą musieli gdzieś mieszkać, więc może właśnie będą wynajmować bardziej. Wśród tych znajomych moich, którzy tutaj przyjechali, raczej wynajmują.
Jakbyś się zabawił we wróżkę i <laughs> miałbyś prognozować, to patrząc <laughs> na to, jaki jest struktura wynajmu i własności w krajach Europy Zachodniej i na to, jak jest struktura wynajmu i własności w Polsce i miałbyś się zabawić w jasnowidzenie, to jak sądzisz, jak twoim zdaniem, jaki będzie trend?
No, ojej. Bardziej zapytam sztuczną inteligencję. <laughs>
Powiedzmy, zabaw się we wróżkę i daj nam jakiś twoją prognozę i sprawdzimy za rok, za dwa, jaki będzie efekt.
Tylko żeby nikt nie podejmował później jakiejś decyzji gospodarczej na bazie tego, co powiem, bo to absolutnie to jest tylko jakaś moja tam, moje widzimisię. No przypuszczam, że tak, dalej w Polsce będzie ten trend urbanizacji trwał, czyli większość ludzi będzie przyjeżdżać do miast z zewnątrz miast, ze wsi czy z innych tam, innych krajów również do nas. Więc będą powstawały, no, miasta będą rosły po prostu, czyli będą musiały powstawać nowe osiedla, nowe miejsca do zamieszkania. Prawdopodobnie łatwiej będzie tym ludziom jednak wynająć niż zbudować. Po prostu patrząc, że
Czyli uważasz, że ilość procentowo z kilku procent wynajmu urośnie nam i będzie to raczej wpływ zewnętrzny napływających ludności niż taki rynkowy popyt wewnętrzny, tak?
tak, urośnie. Mhm. Tak. Rynkowy, no wewnętrzny. Tak bym myślał. No. Nie wiem, czy jestem dobrą wróżką, to sprawdźmy to. Możemy porównać, masz tam zapisane dane, to gdzieś tam opraw w ramkę wsadź do zamrażarki, wyciągniemy po roku.
<laughs> Sprawdzimy za rok, za dwa, czy tendencja jest wzrostowa, tak?
No, w tym kierunku poszło, tak.
W którym tu kierunku poszło.
No tak, tak. No, Też jest wiele czynników, które na to wpływa, i demografia, i właśnie stopy procentowe, i jakiś wzrost gospodarczy, czy u nas się będzie powodziło ludziom, ale też inne takie postrzeganie kraju jako bezpieczne. Nie? Mimo wszystko my jesteśmy obok kraju, w którym się toczy wojna i wiele osób decyduje się na przykład nie przyjeżdżać tutaj albo nie zakładać tutaj jakiegoś stałego miejsca pobytu, mimo że jakoś, nie wiem, gospodarczo albo zawodowo byłoby to dobre. Decyduje się wyjechać gdzieś indziej, ale no to jest znowu taka liczba różnych zmiennych, które wpływa na ten efekt, że no, trudno opowiedzieć, ale przypuszczam, że generalnie będzie więcej wynajmowanych, tak jak to miejsce jest z samochodami, tak jak z innymi drogimi aktywami, że coraz więcej przechodzimy w leasing, nie angażujemy własnego kapitału, a korzystamy z taniego kredytu, który na razie jest drogi, więc to może też, jak jest drogi, to znaczy, że w przyszłości będzie tani, a nie na odwrót.
<laughs> Jacek Jasnowic.
Jasnowic.
Perspektywa najbliższych 5 lat w wynajmie. Bardzo Ci dziękuję, Jacku.
Dzięki. <laughs> To uzgodnimy, czy się <laughs> wiemy, czy... Super. Naprawdę nie wiem.